Bo są takie mity wśród naszych wspólnych znajomych, a ich mamy, że ty, owszem, chadzasz na ustawki z własną narzeczoną i ty zawsze przegrywasz. A ty zawsze, ona wygrywa, a ty zawsze pierwszy przepraszasz. Że się obrażasz na trzy godziny z zegarkiem w ręku.
Ale tak jest, ale tak jest, ale tak jest, bo ja nie potrafię się długo obrażać. Ja właśnie zawsze wolałbym być tym kochanym niż tam kimś, kto tam... No ja mówię, jakbym Kamila była taka jak ja, mówiłem to też, to my byśmy płakali, jakby było coś nie tak, ryczeli, nie wiadomo co.
Mhm.
A jak ja bym był taki jak Kamila, to byśmy się pozabijali, więc chyba się...
Ale to prawda, że ona odzyskuje twoje długi?
Z komornikiem Szpilki.
Tak, niestety tak, niestety tak. I mi jest przykro, bo ona pisze na przykład do moich kumpli, gdzie są pieniądze i pisze za mnie. A ja mówię, czemu ty piszesz za mnie z mojego konta? No bo tak, koniec mają, to nie pisze.
Aha. Ale stosuje jakieś metody siłowe też, czy nie?
Nie, tylko ona po prostu mówi, że tak i tak, wiesz. Ja już też nie pożyczam pieniędzy.
Ale czy...
Ale ona podobno zarabia więcej od ciebie, to prawda?
Gdyby nie K S W, to na pewno no, w biznesie swoim ma bardzo dobrze rozwinięty biznes. Ja w ogóle jestem pełen podziwu, jeśli chodzi o tą kobietę, bo tłumaczyłem ci, Kuba, ja nie znam drugiej takiej mrówki, ja mrówkę nazywam. Ona oprócz tego, że ogarnia cały dom, moje rzeczy podatkowe, moją firmę. Wiadomo, że ja to sobie też ogarniam, jeśli ja produkuję produkt, w sensie yy, testuję, to mi pasuje, to nie, ale to ona wszystkie te rzeczy poboczne o, załatwia ona, no jest fenomenalna.
Mhm.
Do tego jeszcze opiekuje się domem, jeszcze ci mówi, co masz jeść, nie? Żebyś nie jadł burger.
Czy ona jest dowodem na te słowa o aniołach stróżach wokół ciebie i dobrych ludziach, którzy, na których wpadasz?
Kurczę, wiesz co, i właśnie, właśnie ja ciężko mi to powiedzieć, właśnie za, zawsze zadaję Bogu pytanie, Boże, dlaczego Kamila i dlaczego ona nie wierzy? A, ale jest wspaniałą kobietą, kocham ją najmocniej na świecie.
A dlaczego nie wspierasz jej kariery wokalnej? Ja ją pamiętam jeszcze z Idola.
Przecież będzie program, w którym ona też będzie i jest tam też właśnie, ja to pamiętam, bo ona mi pokazała to zdjęcie z tą jeszcze, jak byłeś taki młody, chociaż nie różni się dużo.
No tak.
Słuchaj, nie, że wspieram, tylko wiesz co, ona to robi, bo, bo lubi, a nie, że chce śpiewać.
Ale jej to wychodziło. Poza tym ma temperament.
Dalej ma temperament.
Odzyska swoje honoraria.
Tak.
Wszystkie.
A za co ją kochasz? Jakbyś miał podać trzy pierwsze, masz tutaj, wiesz, Kora śpiewała, że nie, nie pytaj, za co się kocha, bo kocha się za nic, ale za co kocha Artur Kamilę?
Hmm. Wiesz co, chyba tak najbardziej kocham ją za to, że ma twardą dupę, nie? Ma twardą dupę dosłownie i w tych sytuacjach życiowych naszych, wspólnych, w większości to ja cierpiałem najbardziej psychicznie, bo ona ma twardą skórę, to ona zawsze podstawiła, potrafić podnieść mnie na nogi.
Mhm.
Kocham ją za to, że jest taka zaangażowana we wszystko, co robi, ale już bardziej nie kocham, że nie ma tyle empatii, tylko jest taką Francą wredną małpą. No i ona o tym wie.
Przerwa.
Wojewódzki. Kędzierski.